Afirmacja. Otwórz się na boską siłę stwarzania, która jest w Tobie. Ja jestem czystym światłem boskiego ducha. Ja jestem twórczą miłością, która zamanifestowała się w fizycznym ciele na planecie Ziemia, aby tworzyć i być współtwórcą jedynego strumienia życia. Każdy mój krok jest świadomy. Każde działanie ma głęboki sens i jest ukierunkowane na dobro moje i wszystkiego. Pozwalam sobie na działanie w duchu, pomijając wszystkie moje nabyte przekonania, uczucia i emocje. Wszystko, co robię na tym świecie, jest prawdziwym przejawem miłości i jest podyktowane twórczym duchem. Całą swoją istotą ja czuję w sobie pulsowanie życia i ta energia prowadzi mnie drogą najwyższego dobra. Uznaję swoją boskość i pozwalam tej energii tworzenia stać się główną stwórczą siłą w moim życiu.